Ja mam mordy dzisiaj po prostu będziemy grać w Mortal Kombat, jakby to po prostu, patrzcie, mam nawet pada. Jestem przebrany za gościem, który gram. Ja no widać, że on ma jakąś opaskę i będę po prostu komentował moją gierkę. Ja od, od, od roku, czy tam miesiąca gram w, w e, Mortal Kombat ym, i chcę zrobić z tego serię na kanale. I obiecuję wam, że będzie jakaś seria. Obiecuję, że na bank będzie seria z tej gry. Na moim kanale Kacper Losiewicz już było kilka gier i oglądaliśmy nawet filmiki z TikToka na moim tym kanale. I to było już dawno. Ja pamiętam te stare czasy. I no, kiedyś będzie z tego seria Mortal Kombat i no przepraszam mordy, że, że na moim kanale nie ma gier. Ja jestem mały, mam sześć lat dopiero i, i po prostu nie wiem, ja się nie znam na wersję kanał. Odkryłem przez przypadek, chciałem wyśleć mojej babci zdjęcie, ja po prostu jak ułożyłem em, wieżę Super Zinksów i, i kliknąłem tu, myślałem, że to jest aparat, który byłem małym geniuszem i po prostu i, i, i po prostu odkryłem tak nagrywanie. Dałem to i myślałem, że wyskoczy mi, że ma, mogę komuś wysłać albo coś. No i, no i tak odkryłem dopiero i, i mówiłem sobie, o Jezu, to jest na YouTubie, o Jezu, to jest na YouTubie, o Jezu, to jest na YouTubie. I, i Kaja mi dało to na prywatno, więc no takie są rzeczy. Co ty będziesz coś tu robić?
Mhm.
O fucking, ale w sumie dobrze. Będziemy myć okno. Mamo, kiedy ja nagrywam i gram? Mord...
O, przepraszam.
Mama mnie psiknęła płynem do... Piszcie hashtag mama jest zła. Piszcie to na moim messengerze na grupie. Piszcie to! Nawet wam powiem, jak się nazywam. Emilka Węcka ym, i jest taki pies na łóżku, kurde. I mamo, zaraz miesz... ludzie tam mieszkają.
O Jezus, przepraszam.
Nie powiem, nie powiem, gdzie mieszkamy, bo jeszcze będziecie mi wbijać na chatę. I na jednym filmiku pokazywałem na balkonie nasze mieszkanie i teraz widzowie będą mi wbijać na chatę.
Mhm.
Hm.
Ci kurwa na mózg nie wbili zaraz.
Jak będziecie mi wbijać, to nie wiem, co wam zrobię. Znerwuję się na was. Strzelę na focha. I tyle. Po prostu obiecuję mordy wam, że będzie z tego seria, z tego wszystkiego. Na bank będzie seria. Em, obiecuję z całego serduszka, że będzie z Mortal Kombat seria.
Mhm.
Obiecuję.
Dobrze, już lepiej nie być nic.
I, i, i też będzie z jakichś innych gier. Może być ten kanał z, z gier. Po prostu i przepraszam za mamę w tle, bo będzie mi myć okno. No. Mam mało H P mordy, ale okej. I po prostu kiedyś będzie z tego seria.
Mhm.
I może będą piosenki nawet z gier. Już, już są niektóre rapy na kanale.
Tak.
Nawet było, nawet był rap w łazience, kiedy myłem zęby.
Kurwa, jak może być rap, jak się zęby myje? Ja nie kłamię.
Albo, albo przy, przygotowałem się do tej piosenki, albo ją nagrałem. To jest taki, to jest taki film, gdzie, gdzie widać em, ła, naszą łazienkę. I op- oprałem wtedy telefon o pralkę i myślałem, że on mi wpadnie do kibla, ale zamknąłem kibel. Ale okej.
Co zrobiłeś?
Myślałem, że on spadnie do kibla i zamknąłem kibel. Zamknąłem klapę od kiblel, kibelka. Sedesa. No i mordy, obiecuję wam mega, że będzie z tego seria i może jak wbijecie mi na chatę, może z wami pogram. I na live'ach na bank będę mówił ludziom, na live'ach na bank będę starał ludziom mówić, że po prostu na live. Okej. Już uczy nas wszystko, już uczy nas nawet rzucać, ale no dobra. Um, na moim live'ach um, będę wybierał osoby, które mogą tutaj przyjść na live'ach. Um, oso- o, będę wyznaczał osobów, osoby, które mogą do mnie przyjść, jak mieszkają tam blisko, to mogą do mnie przyjść. A jak nie mieszkają blisko, bo jest kwarantanna, to nie przyjdą. A może jak kiedyś się skończy kwarantanna, albo, albo, albo skończy się koronawirus, to wtedy możecie też przyjść, albo jak mieszkacie blisko. I to jest właśnie chyba taki troszkę live, bo za dużo mówię, albo trochę za mało, bo czasem robię takie przerwy, a na odcinkach prawie nie robię, więc po prostu osoba, która przyjdzie do tego domu, to wyznacz tylko imię, jak ktoś się nazywa, po prostu ja nie znam waszych imion i, i jedna osoba, która mnie ogląda, jak się nazywa Karol albo Kacper, albo Wiktor, i ja to może przyjść do mnie do domu. Ja tylko takich osób na razie, może na live kolejnym wyznaczę ludzi, ale na razie tylko te osoby, które mają tak na imię. I ja mam na imię Karol i Kacper, na, na imię, na, jed, na drugie imię mam Karol, a na pierwsze Kacper. Zacząłem od drugiego, a nie od pierwszego. Co się ze mną dzieje? O! Założę sobie to. Mój kask! Kiedyś go miałem i się wywaliłem na podłogę. Bo jak ktoś ma jakieś poradniki... O Jezu, ale mi teraz uszy zdrętwiały. Jak ktoś ma jakieś poradniki na jechanie rowerem, to w nie chodzę. To w nie wchodzę.
Maskę źle?
To w nie chodzę dlatego, bo ja nie potrafię jechać rowerem i muszę jechać na czterech czy tam czterech kółkach.
Witam wszystkich tu serdecznie. Jestem rajdowiec, robi się nie spieć. Co tam? R jeden, R dwa, L dwa. Ej, mordy, muszę pokazać wam coś, bo na ekranie pisze R jeden, R, R dwa, L jeden i R jeden i L dwa. Mordy, Exit. Mamo, a pograsz ze mną potem? Ej, muszę to zapamiętać. R... Ty! Ty, ludzie tam dają jakieś taktyki. Bo mówią, że jesteśmy słabi, bo giniemy. Zginąłem dopiero dwa razy i myślą, że to jest kapitan. Głupi wyniku, daj. Dajcie mi kapitalną sznurek, też sznurek głupi. Czemu tam wskakuje też gościu z kapeluszem? Ja gram sam! X D. No dobra, w sumie już nie chcę grać. Kolejny odcinek może będzie z moją mamą. Bo może sobie pogramy tam. Pogramy sobie może i muszę wam coś pokazać. Od kilku dni, tu jest płyta od Mortal Kombat. Od kilku dni jest ta płyta, mamo. Od kilku dni. Jezu.
Ty umyłaś to okno?
Kurde, dobra, na tyle. Witam was Mortal Kombat.